Każdy, kto korzysta z AVR-ów, wie, że narzędzia, czyli programatory, a zwłaszcza debuggery, są koszmarnie drogie. Nie jest to tania zabawa. Dość tanie rozwiązanie to programator debugger na JTAGa, który swego czasu opublikowałem w EP. Jak widać, można go kupić nawet w Kamami, niecałe 90 zł. Płytka jest wykonana jako jednowarstwowa. Tu sobie sięgnę do artykułu. Generalnie można to zrobić w warunkach domowych. Płytka jednowarstwowa, parę zworek. Nie ma tu jakichś specjalnie trudnych do lutowania układów. Mikrokontroler w PLCC 44, jak pamiętam, tak. FTDI, bufor w obudowie przewlekanej, w razie uszkodzenia łatwy do wymiany. No, jak wspominałem, płytka jednowarstwowa, więc też prosta do wykonania w warunkach amatorskich. Na dzień dzisiejszy nie jest to jakiś wielki problem wykonać taką płytkę, więc można taki programator złożyć, szacuję, za jakieś 50 zł. No, najdroższy pewnie będzie mikrokontroler albo ten FTDI. Teraz może jeszcze o możliwościach. No, nie wiem jak z najnowszym oprogramowaniem do AVR-ów, ale AVR Studio, czyli dość stary program, jak widać tu obsługiwał sporo typów mikrokontrolerów. Oczywiście wymaganiem jest, żeby był JTAG, ale jak ktoś na poważnie zajmuje się mikrokontrolerami, to raczej będzie sięgał właśnie po te z JTAGiem niż po te z debugwire'em. Mnie debugwire skutecznie zniechęcił do używania tego wynalazku, tego interfejsu. Teraz jeszcze sobie popatrzmy na przykład, gdybyśmy chcieli wybrać coś innego.
Tu na pewno mamy debugger, ale 5000 zł. No. W tym, o ile kojarzę, chyba też, zobaczę, 146, no tu już jest lepiej, ale czy on ma debugowanie? K2. Nie ma. Na moje oko nie ma. Może tak spróbuję. No to tylko adapter. No tu, jak widać, ma debugowanie 625 zł, czyli taka najtańsza opcja to 629 zł. Zerknę jeszcze tu, chociaż pod hasłem debugger pokazuje się, ale to nie będzie debugger. Nie sądzę, aby coś mogło być tańsze od Dragona. No generalnie debuggery dla AVR-ów są kosztowne, a jak już jest na coś innego niż JTAG, czyli tamte debugwire albo tam coś innego nowszego, to już ceny mamy rzędu 1500 zł. Dla przykładu ST-Link, jak widać oryginał, mamy za 127 zł. Programuje układy, które były 10 lat temu i będzie programował te, które powstaną pewnie za 20 lat. W wypadku AVR-ów nie jest tak kolorowo. Kupiłem swego czasu Dragona, który no 500 zł te 10 lat temu to już był, to był spory, no 15 lat temu to był spory wydatek. No i po kilku tam nastu latach okazało się, że już nowych procków nie programuje. Więc to jest takie kupowanie na daną chwilę. Co będzie za rok, za 5 lat? Pewnie kupicie kolejny tą AVR-ków. Więc polityka STM-a bardziej mi się podoba. To jest też, mimo że nie jest napisane, ale to jest też debugger. I przy okazji programuję także STM8, ale to chyba wszystkie programatory do STM, dla STM-a robione powiedzmy pod marką STM-a programują także STM8. To taka rodzina podobna do AVR-ów. Myślę, że nie warto się nimi zajmować. W sumie STM zrobił sam sobie konkurencję, wypuszczając STM32 z serii C0. Tylko nie pamiętam, czy STM8 z 5 V jest zasilany, czy nie, ale wyposażenie ma dość skromne. Generalnie raczej nie warto sięgać po nie. Tak jak po każdy inny 8-bitowiec. Nie ma to po prostu w dzisiejszych czasach w ogóle sensu. Tak jak budowanie na lampach. No chyba że dla zabawy, dla szpanu. To tyle. Jeszcze będzie jeden ciekawy film o JTAG-u dla AVR-ów, bo nie każdy czytał elektronikę praktyczną i nie każdy wie, co ciekawego w temacie robiłem. Do usłyszenia.